Dzień dobry, kochani. Aleksandra Muza Was wita. Z takim przemyśleniem wewnętrznym, jak zawsze. Jak zawsze. Wczoraj miałam rozmowę ze znajomymi na temat um, właśnie kanału YouTube. Um, taka ogólna była rozmowa, że właśnie ludzie teraz tak dużo robią tych filmów, no i między innymi również ja coś tutaj dla Was nagrywam. I że to jest trochę takie uzewnętrznianie się. I czy nie mam z tego, z tym problemu? I, i, i po co to w ogóle ludzie robią? I jakby moja intencja początkowa była taka, w sumie żadna, nie miałam żadnej <laughs> intencji. Ktoś mi powiedział po prostu, ktoś, kilka osób mi powiedziało, tak, że ja powinnam przemawiać do ludzi, że powinnam właśnie ludzi inspirować, bo jak ze mną przebywają, to po prostu im się, im się żyć chce. To były takie komentarze. No i ja mówię, okej, ale co ja mam do tych ludzi mówić? Gdzie ja mam do tych ludzi mówić? No i gdzie się dzisiaj, w dzisiejszych czasach mówi? Na YouTubie, nie? I no i dobra, gdzieś tam dzielę się tą wiedzą, którą mam, którą sama też zdobyłam, czasami za duże pieniądze, bo to nie jest tak, że mądra się urodziłam, mądra się stałam, a urodziłam się z pewnymi darami. I wiecie co? Kto ma nas, kto ma nas nauczyć tego wszystkiego? Kto ma z nami rozmawiać na te tematy tabu? Wszyscy są pozamykani, wszyscy są... E, wszyscy, to jest zawsze takie złe słowo, nie? Ale dużo osób jest takich e, pozamykanych w sobie. U nas w Polsce e, to oczywiście temat finansowy to jest tabu. Nikomu się nie mówi, ile zarabiam, bo może mnie ukradną. Bo taki jest mental. To sobie trzeba powiedzieć, nie? E, I z rodzicami często nie ma rozmowy, nie ma dojrzałej, otwartej rozmowy. Więc skąd my mamy wiedzieć do cholery, jak wygląda świat, jak jest zbudowany i jaka jest kuźwa instrukcja obsługi tego świata? Skąd my mamy to wiedzieć? Skoro nasi rodzice tego nie wiedzieli i nas tego nie nauczyli, i my dopiero musimy dzisiaj tą wiedzę pozyskiwać, wyrywać ją. A poza tym, jak ja coś tam sobie opowiem tutaj e, z życia prywatnego, to czy ktoś mi to zabierze? No tak, ale komentarze tamto, sram to. Sorry, ale jeśli ktoś ma negatywny jakiś komentarz, to ja mam absolutnie gdzieś to, bo ja wiem, kim ja jestem w środku i ja znam siebie. I jeśli w dzisiejszych czasach ktoś mówi, że no ja nie wiem, nie umiem, pff, mam dwie lewe ręce, no to się ogarnij. Jesteśmy, żyjemy w takich czasach, że jest dostęp do wiedzy na każdy temat. Ja sobie obserwuję tutaj na YouTubie takiego pana geofizyka, Amerykanin. Pan się nazywa St- Stefan Burns, jakoś tak. Polecam. Super merytoryczny program. I tłumaczy e, tak zwane cuda. Także zachęcam <laughs> do, was do śledzenia tego, pa, pa, tego pana, bo tłumaczy, jak świat, jak Ziemia jest zbudowana e, z punktu widzenia fizyki, e, no i wszystkich tych sfer, jak słońce na nas oddziałowuje. I to nie są żadne czary mary. I tak naprawdę nie ma żadnej duchowości, tylko jest jeszcze fizyka, której nie rozumiemy. I do tego dojdziemy. E, więc jest wiedza w dzisiejszych czasach na każdy temat. E, I wiecie, gdzie mamy, gdzie mamy tą wiedzę po prostu pozyskać? Bo wielu znajomych z naszego otoczenia też nie posiada tej wiedzy, bo nie chcą się rozwijać w jakimś tam kierunku, nie mają takiej potrzeby i to jest też okej, nie? Natomiast ja yy, jestem zainteresowana różnymi kierunkami. Od matematyki po cuda, po energię męską, żeńską, po, po tą naszą materię, w której tu się poruszamy. Więc nie ma dzisiaj wymówek. W dzisiejszych czasach jest moment brania odpowiedzialności za siebie samego. I nie kupuję od nikogo takiego tekstu, że no bo ja nie wiem. No to się dowiedz. I wiecie co? W szczególności te tematy tak zwane tabu. <laughs> Wielkie tabu, nie? To są takie tematy, na które nikt nie rozmawia. Ani wśród znajomych, ani z rodziną nie możemy na ten temat porozmawiać. Bo jak się taki jakiś temat poruszy, to dużo osób ucieka w takie głupkowate śmiszki. Ho, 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 to co, co, co tutaj będziesz pytać? O, ho, ho, a chcesz coś wiedzieć konkretnie? Ho, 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 nie? To jest taki nasz polski, polski sposób reagowania. I na przykład jak przyjechałam tutaj do Niemiec, nie miałam pojęcia w ogóle, ile tu się zarabia. I musiałam porozmawiać na ten temat z ludźmi. I tutaj reakcja była troszkę inna. Była pewnego rodzaju otwartość i dojrzałość w rozmawianiu na te tematy. Ale to jest też ciekawa obserwacja jakby mentalu niemieckiego w temacie finansów i mental polski w temacie finansów. Także zbieram tu bardzo ciekawe doświadczenie. Także podsumowując, moi drodzy, edukujcie się sami, bo telewizja was tego nie nauczy. Szkoła was tego nie nauczy. Szkole nau- zależy na tym, żeby mieć wyedukowanych ludzi do minimum, a tak naprawdę to szkoła zabija i stłamsza intelekt dziecka. E, więc my w tym naszym teraz już dojrzałym wieku musimy się odgruzować z tego <laughs> wszystkiego. Odgruzować. E, I to każdy musi zrobić na własną rękę, bo to jest samotna podróż na tej ziemi. To jest nasze osobiste doświadczenie, które tu zbieramy i nikt tego za was nie zrobi. Um, tak, tak jest moje doświadczenie, taka jest moja obserwacja. Jeśli macie jakieś tematy y, tabu, które są warte poruszenia, to dajcie znać w komentarzach. Ja zawsze, może nie, nie to, że zawsze, ale jak pojawia się jakiś temat w komentarzach, to robię sondę tutaj wśród znajomych, wśród polskich, wśród polskich znajomych i wśród niemieckich znajomych. I to jest fajne, tak sobie wyciągnąć taki jakiś ogół tego mentalu i zobaczyć różnicę. Także to mnie bardzo motywuje, różnego rodzaju takie zagadnienia. Życzę Wam udanego weekendu i na zdrowie. <laughs>